Jadę zrobić test przed oddaniem kłada, czy wszystko jest gites. Akurat muszę i tak go rozgrzeć, żeby mu olej zmienić, to jednym rzutem się to zrobi. Chyba takie ssanie. O, luks. <laughs> O panie! To jest tunterski kładzisz! Chyba rolkami dotknąłem! Ja pierdzielę! Ty, no ten kład to jest do stuntu petarda. Normalnie rolkami jak nic dotknąłem. Ja pierdzielę. Myślałem, że się wypierdzielę. Już nie próbuję drugi raz. Spoko, kładzisz, chodzi. Ogólnie Kadam jest trochę mocniejszy górą. Dół ma całkiem dobry ten kład, powiem wam. I jest mega lekki. Taki lód, że jak przyjedzie samochód, to można kółko zakręcić. Ale jest lodowisko na drodze, ja pierdzielę. Uhuhu. Ja pierdzielę.
O kurde. Coś chciałem obrót zrobić. Prawie się udało. Kurde. Coś nie idzie te 360. O, to było zajebiste. O kurde. Człowiek poćwiczy umiejętności drifterskie. Luks. Sprawdźmy, czy sąsiad zatankował, czy to kurwa rezerwa, bo nie, zaraz będę go prowadził. O panie, zapatankowane. No dobra, w sumie powiem tak, zajebisty ten kładzisz jest. Luks. Jak na taką pogodę to luks. Tylko jadę oddać, żeby się nic nie rozwaliło. I akurat olej zmienię i będzie gites. Kurde, nie jest dobrze. <laughs> By się nie zakopał tylko. Ja pierdzielę. Dobrze, że jest taka zmarzlina, to jeszcze tak się nie kopie, ale jak się raz koła obrócą, to już po nim. Kurwa, luks sadzawka, tylko że ciekawe, czy lód wytrzyma.
O! Kurwa, sąsiad to nie... Więcej kładzisza nie da do naprawy. Dobra, jeszcze stąd to da się wyjechać. O panie. Powolutku do brzegu. Dobra, chociaż się silnik umyje z tego oleju. Jedyny sensowny sposób na umycie zimokłada. No dobra. Sprzęt umyty. Jedziemy na następne. Nie no, tu już nie wjeżdżam, pierdzielę. Kładzisz spisał się zarąbiście, jazdę testowo przeżył. Nie mam zastrzeżeń. To śrubę będę musiał wymienić, bo już widzę, że ona się urwie. Będę chciał ją dokręcić. Jak macie taką dźwignię i ta śruba już jest poprzeciągana, bo po prostu no jak jest tu luz, to na nią duże siły tu działają. I jak będziecie chcieli ją dokręcić, to się urwie. Tego trzeba dać nową. O. Ładny, czarny olej. Też był motul wlewany, bo widać, że... A no tak, bo przecież kiedyś ja w te olej w nim już raz wymieniałem. Już zapomniałem. A zalejemy mu znowu. Tu kurde trochę tego oleju wchodzi. Ponad 2 litry z filtrem. A jeszcze filtr trzeba wyciągnąć. Ojej. Ło, poszła. Nie no, to śrubę imbusowo trzeba wymienić. Jest taka rozbita, że już myślałem, że się ukręci. Damy na ósemkę, żeby było jak w fabryce.
O kurwa, ale żygnęło. Filtr HF 112. Śruby damy na 20 Nm, bo to są te z miedzianymi podkładkami, więc będzie gites. O, już strzela. Wystarczy. Klucz jest duży, to tak nie czuć w nim, jakby to powiedzieć, siły dokręcania. Tutaj była 17. A to trzeba przejściówkę jeszcze. O kurwa, <laughs> tak trzeba robić. I 20. I luks. Tu dałem śrubę z KTM-a oryginalną. Zobaczcie, jak zagniotło ładnie. Myślę, że będzie spokój. I tutaj też dałem oryginalną z KTM-a, bo mówię, kurczę, to są śruby, które lepiej, żeby się nie urwały. Wolałem dać nowe, to będzie spokój. Dobra, maszyna przetestowana, olej sprawdzony, odpalać odpala. Sąsiad nie zepsuj za szybko. <laughs> Na razie.